Cześć, dzisiaj zapraszam Was na piętnastominutowy trening góry ciała, w którym przepracujemy plecy, klatkę piersiową i całe ramiona i będziemy do tego używać gum minibandu, więc jeżeli jesteście gotowi, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenia będą na plecy. Najpierw bierzemy sobie minibanda, zaczepiamy sobie o jedną nogę, pochylamy się i zaczynamy od wiosłowania. Kiedy jestem w dole i mam rozciągnięte plecy, to to jest na chwyt, natomiast później delikatnie obracamy rękę do chwytu neutralnego, głowa jest przedłużeniem tułowia, drugą ręką podpieramy się na drugiej nodze i skupiamy się na bardzo mocnym spięciu łopatek. To, co zawsze mówię, wyobraźcie sobie, że macie coś między łopatkami i chcecie to zmiażdżyć, ale pamiętajcie, że ruch prowadzimy do góry i po skosie do tyłu, a nie centralnie do góry, czyli nie spinamy tych mięśni, które mamy przy samej szyi, tylko troszeczkę dalej i zaraz będzie druga strona.
When you pick up speed, towards pitch black wheel, well, you got your thoughts, all the in there deep. What about your heart? Does it beat too hard? Mine does. Mine does. Mine does. Mine does. Yeah, yeah, yeah. I ran around Lake Tahoe. Not once, no stops, no. Cause I'm a brand new model with a brand new motto. Yeah, I called up Carlos. Said I won't be calling. He said at my old tempo, it wouldn't make much sense, so yeah. Ask me how it feels. I say it feels too real. When you pick up speed towards the pitch black wheel, well, you got your
Teraz sobie zakładamy gumę na ręce, jesteśmy w pochyleniu, głowa jest tak jak zawsze przedłużeniem tułowia i rozszerzamy gumę, jak jesteśmy w dole. I teraz na ciągłym takim napięciu, czyli jak najmocniej rozszerzamy, unosimy ręce do góry, jak najwyżej możemy przy spięciu mięśniowym i opuszczamy w dół. Brzuch jest cały czas napięty i bardzo skupiamy się na czuciu mięśniowym. Schodzimy na ziemię, zakręcamy jedną stronę gumy dwukrotnie o rękę, tak żeby ją delikatnie skrócić. No i najpierw lewa ręka jest cały czas prosta i nachwytem prowadzimy ruch w dół, mocno spinając łopatki. Skupcie się też na tym, żeby łokieć był mniej więcej na wysokości ciała, czyli nie dajemy go ani bardziej do przodu, ani bardziej do tyłu. Robimy ten ruch powoli i dokładnie i zaraz będzie druga strona.
But that catches party on. Uh, I'm a Gemini, and she a Scorpio.
But that don't cross our minds when we on the cardio. Bet you on a peak, bet you wanna see something. We don't wanna give, we don't wanna give nothing. I'm a Gemini, she a Scorpio. But that don't cross her mind when we on the cardio. Cardio. Yeah, like Super Mario. Yeah, yeah, when we on the cardio. Ah, when we on the cardio.
Ostatnie ćwiczenie na plecy, czyli dwa ćwiczenia typu Superman. Pierwsze, ręce mamy prosto, delikatnie rozciągamy gumę i unosimy zarówno ręce, jak i nogi. Brzuch jest mocno napięty, głowa jest przedłużeniem tułowia i unosimy jak najwyżej możemy.
On the peak, bet you wanna see something. We don't wanna give, we don't wanna give nothing. I'm a Gemini, she a Scorpio. But that don't cross the line when we on the cardio. Cardio. Yeah, like Super Mario. Yeah, yeah, when we on the cardio. Ah, when we on the cardio.
I zostajemy w tej samej pozycji. Teraz jeszcze dokładamy ściąganie, czyli znowu mamy proste ręce, guma jest w tym samym miejscu, tylko w momencie, kiedy się podniesiemy, robimy ściąganie do klatki, mocno dopinamy łopatki i wracamy. Tutaj też podnosimy i górę ciała, i nogi.
I can feel it in my bones. Anything to have some more. Got me looking like a clown. Summer always let us down. Tell me I'll be what I eat.
Ok, no to teraz klatka piersiowa i robimy pompki damskie, ale z delikatnym urozmaiceniem. Gumę mamy mniej więcej na nadgarstkach I najpierw robimy klasyczną pompkę, dajemy prawą rękę troszeczkę szerzej i robimy znowu pompkę, wracamy do pozycji wyjściowej i potem lewa ręka i robimy tak na zmianę. Przy pompce pamiętajcie, żeby łokcie szły jak najbliżej tułowia, żeby głowa była przedłużeniem tułowia i w momencie, kiedy podnosimy się, podnosimy się w całości naraz, a nie najpierw pośladki, a później reszta ciała.
I mean, no things that you don't though. I won't put a foot on the floor unless I am sure. You just jump head first, hope for an encore. Oh, looky, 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 girl. I can pay for dinner, it's my turn. I can feel it in my bones. Anything to have some more.
Obracamy się i robimy, powiedzmy, że takie połowiczne rozpiętki, dlatego że nie jesteśmy tutaj w stanie całkowicie rozciągnąć gumę. Ale to, co jest ważne, to to, żeby ręce z gumą były centralnie nad klatką piersiową, nie nad brzuchem, nie nad obojczykami, tylko właśnie nad klatką. Ręce mamy delikatnie ugięte, tak żeby na pewno nie były przeprostowane i rozszerzamy gumę jak najmocniej możemy i wracając mocno dopinamy klatkę piersiową.
Pipe to forget your name. Like Lenny, I imagine that you like me. Like many, I know who I'm trying to be. I'm sure I was wrong, but so were you. So get off your high horse, shovel the goo.
Cały czas gumę mamy w tym samym miejscu i teraz robimy schodzenie do pompki. I tutaj w zależności od tego, jaką pompkę jesteście w stanie zrobić, taką robicie. Tutaj mamy akurat najpierw klasyczną, potem przechodzimy do pompki damskiej, a jeżeli ani tego, ani tego nie jesteście w stanie w tym momencie zrobić, to po prostu zostajemy na pozycji deski i schodząc mocno napinamy brzuch. Jeżeli możecie robić pompkę, to tak jak mówiłam wcześniej, łokcie idą jak najbliżej tułowia. Jeżeli robicie deskę, upewnijcie się, że całość jest właśnie w pozycji deski, czyli brzuch jest mocno napięty, pośladki są spięte i lecimy.
And I did, I got my needs. Close the curtain, kill the sound. Summer always let us down.
Przechodzimy teraz do rąk i konkretnie do barków. Robimy wyciskanie i teraz, kiedy jesteśmy w górze, mocno rozszerzamy gumę, wracamy do pozycji wyjściowej i schodzimy w dół. Mocno brzuch napięty, tak żebyśmy tutaj nie nadwyrężali odcinka lędźwiowego i przede wszystkim skupiamy się na czuciu w barkach, bo tutaj chcemy, żeby barki paliły, więc na tym się skupiamy. I pamiętajcie też, żeby na samym końcu, kiedy unosimy ręce do góry, nie robić przeprostów.
Lay your eyes, something real nice. Go too hard, couple of times. Find the one, realize you like. Turn around, come to terms with the fact you're still mine. All of this Pass like nothing, changing your mind. Face keep blushing, looking at mine. Come around, girl, come to terms with the fire.
Zaczepiamy sobie teraz gumę o kciuk i rękę mamy mocno przyczepioną do nogi i robimy unoszenie w bok. Powoli, dokładnie, znowu brzuch jest napięty tak, żebyśmy całym ciałem nie ciągnęli, tylko właśnie samymi barkami, a dokładniej aktonem bocznym. I pamiętajcie, łokieć ma być na wysokości barków, a nie dłoń, czyli dłoń ostatecznie nie może być wyżej niż łokieć i unosimy do właśnie wysokości barków i zaraz będziemy robić drugą stronę.
Lay your eyes somewhere real nice. Go too hard, couple of times. Find the one, will I see light? Turn around, come to terms with the fire, you're still mine. All of this time, pass like nothing, changing your mind. Face keep blushing, looking at mine. Come around, girl, come to terms with the fire, you're still mine. Uh, little salt in the wound from the cradle. Make it hard, staying true like some Play-Doh. Have it pop like it do with the yayo. If it a hit, I need to quit, no, it be fatal. You ain't fooling anybody with that chain on. It's so obvious they used to put your game on. When you see me heat up like you lift the flame on. Mm, it's a shame cause the pain always falls on you. Lay your eyes somewhere real nice. Go too hard, couple of times. Find the one, will I see light?
Teraz ściągamy na sekundę gumę i robimy tylny akton, czyli pochylamy się troszeczkę do przodu w pozycji klęczącej i unosimy ręce jak najwyżej możemy do pełnego spięcia tylnego aktonu, czyli nie robimy tego jak najwyżej, żeby jak na przykład najmocniej spiąć łopatki, tylko właśnie do spięcia barków. Pamiętajcie, żeby ręce były odrobinkę ugięte i powinny iść one na wysokości barków, a nie właśnie na przykład do tyłu, kierując się tak, żeby jeszcze mocniej zaakcentować plecy. Tutaj skupiamy się na barkach.
Bye con Dios. Dime si tú quieres algo más. Dime si tú necesitas algo dulce pa' calmar esta noche.
Bierzemy gumę, siadamy i robimy teraz tricepsy. Zaczepiamy sobie gumę o drugą rękę, trzymamy ją za sobą, mniej więcej tak na karku. I bierzemy właśnie drugą rękę i robimy prostowanie, tylko pamiętajcie, tutaj robimy prostowanie znowu do napięcia mięśniowego, a nie do przeprostu. Czyli mocno spinamy mięśnie i w momencie, kiedy czujecie, że ok, triceps jest już maksymalnie napięty, to nie ciągniemy dalej, nie robimy do samego przeprostu i pamiętajcie też o tym, żeby łokieć był stabilny i żebyście nie ruszały nim w każdą stronę. No i oczywiście zaraz będzie druga strona.
Va a ser la mejor de tu vida. Va a ser la mejor de tu vida. Dime si tú quieres mis horas. Porque ya tienes todas las tres de mi coras. Esta noche va a ser loca. Esta noche será la primera de nuestra vida. Esta noche, esta noche va a ser la mejor de tu vida. Esta noche, esta noche, esta noche va a ser la mejor de tu vida. Esta noche, esta noche va a ser la mejor de tu vida.
Ok, no to oczywiście był triceps, to teraz lecimy z bicepsem i to już jest ostatnie ćwiczenie w tym treningu. Jedno kolano mamy na ziemi i tutaj znowu zaczepiamy sobie gumę o stopę, opieramy łokieć o nogę i pracujemy uginając rękę. Łokieć powinien być na nodze, żeby utrzymać tą stabilizację. Mocno spinamy biceps. No i oczywiście zaraz będzie druga strona.
Mami, muévete, que tu babalao te ha dicho otra vez que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta, todo el mundo de pie. Mami, muévete, que tu babalao te ha dicho otra vez que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta, todo el mundo de pie. Ay, nena, no te va, ay, no te va. Mueve tu cintura, ahí nada más. Muévete pa'lante, después pa' atrás. Acércate bonita, quédate Mami, acá. Muévete, que tu babalao te ha dicho otra vez que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta, todo el mundo de pie. Mami, muévete, que tu babalao te ha dicho otra vez que tu mala santa ya sabe cómo es, cómo es. Y la santa canta, todo el mundo de pie. Ay, nena, no te va, ay, no te va. Mueve tu cintura, ahí nada más. Muévete pa'lante, después pa' atrás. Acércate bonita, quédate acá. Suena la campana, la campanita. Muévete con la rumba, mami bonita. Extremado te llama, chiquita rica. Con tremenda elegancia, mi rumberita.
Mam nadzieję, że trening Wam się spodobał. Jeżeli nie wiecie, z czym go połączyć, zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie co tydzień wrzucam nowe plany treningowe złożone z treningów, które znajdziecie tutaj na YouTubie. A teraz już dziękuję za wspólny trening i mam nadzieję do zobaczenia. Pa!